Witam serdecznie, moi drodzy Państwo. Patryk Jankowski, kanał Player One. Dzisiaj chciałem z Państwem porozmawiać na temat 007 First Light. IO Interactive wchodzi naprawdę na wyżyny swoich umiejętności i po ostatnim State of Play, które w zasadzie było poświęcone tej grze, uważam, że wreszcie James Bond dostanie fajną, odpowiedzialną i odpowiednią grę do swojej legendy, którą sobie ta marka Jamesa Bonda wypracowała. Moje wrażenia na temat rozgrywki z nowego 007. Zapraszam bardzo serdecznie. Witam ponownie. A więc tak, moi drodzy Państwo, za moimi plecami możecie zobaczyć State of Play, albo inaczej gameplay, czystą rozgrywkę ze State of Play od IO Interactive. IO Interactive, które zaprezentowało nam 007 First Light. Genialnie to się prezentuje i musiałem aż nagrać moje wrażenia z tego, co zobaczyłem, bo naprawdę jest kolejna, kolejna gra na mapie tych gier, na które ja bardzo, bardzo czekam. Przede wszystkim, co mi się w tym tytule spodobało, to to, że James Bond odchodzi trochę bardziej od Hitmana. Te Hitmany ostatnio były świetne, ogromny rozmiar miały, dawały mnóstwo frajdy, miały ogromne replayability, ale czegoś mi w tym naszym Agencie 47 brakowało. Jakiegoś takiego political fiction, jakiejś takiej akcji, jakiejś takiej trochę filmowości. Hitmany to fajny plac zabaw, rewelacyjny plac zabaw, który pozwala na bardzo dużo. Ale ten Bond, który za moimi plecami odpalony, to jest takie naprawdę filmowe doświadczenie. To, czego grą EA i IO Interactive brakowało. Oczywiście w sieci zawrzało, bo dużo nawiązań do Uncharted. Jeżeli mnie oglądacie, słuchacie, czytacie na Xie, no to musicie wiedzieć, że ja Naughty Dog szanuję, wszak nie Uncharted. Szanuję tę ekipę za ich poprzednie gry, głównie to Crash Bandicoot, czy Jacka, ale nie za Uncharted, bo Uncharted jest dla mnie nudne wizerunkowo. Znaczy świetnie przedstawione filmowe, piękna grafika, ale gameplay w Uncharted dla mnie był zawsze płaski i nierozbudowany. IO Interactive w tym, co zobaczyłem tutaj, idzie w kierunku filmowości, ale daje nam to, czego moim zdaniem nigdy nie miało Uncharted, dlatego nie byłem nim podjarany. Nie miało fajnego, rozbudowanego, wielopoziomowego gameplayu. Tutaj rozgrywka naprawdę wygląda bardzo dobrze. Młody Bond, który może jeździć samochodem, który może się skradać, korzystać z jakichś osłon w otoczeniu, roślin, który może wchodzić w interakcję z innymi ludźmi w ramach tych aren. Młody Bond, który według IO Interactive będzie wrzucony w największe, powiedzmy, lokacje, plansze, jakie kiedykolwiek IO Interactive stworzyło. Więc jeżeli robiło na Was wrażenie to, co pokazali w Hitmanie, to oni nawet pisałem o tym newsa na miastogier.pl, Stwierdzili, że nigdy wcześniej nie tworzyli tak dużych lokacji. Wyobraźmy sobie teraz, jak my tym młodym Bondem, który dopiero jakby wspina się po szczeblach kariery bycia tym Bondem, tym agentem specjalnym, będzie mógł korzystać z tych wszystkich swoich umiejętności na tych dużych mapach. Co ciekawe było to, że Bond kojarzy się z tą licencją na zabijanie. No i fajnie, bo ten feature, gimmick będzie też wprowadzony właśnie w tej grze. Dopiero w odpowiednich miejscach, gdzie tą licencję na zabijanie będziemy mieli, będziemy mogli zabijać i korzystać z tego. Będziemy mogli oczywiście robić to na różne sposoby. Będziemy mogli, tak jak chociażby w serii Metal Gear Solid, ogłuszać ludzi. Wtedy, kiedy nie będzie tej licencji na zabijanie, nie będziemy tych naszych wrogów zabijać. Było tutaj dużo takich sekwencji, od chociażby tutaj ten skok z samolotu, poszukiwanie tego spadochronu, później jazda samochodem, później chodzenie po jakimś samolocie, i strzelanie, unikanie tego strzelania, walka w zwarciu, nie tylko strzelanie, ale też walka mele, na pięści. Rozbudowana gra. Hitman nigdy tego nie miał. Nie miał takiego Hitman był zawsze dość płaski, jeżeli chodzi o założenia gry. W sensie jesteśmy Hitmanem, czyli zabójcą, mamy jakiś cel i musimy w jakiś sposób przy użyciu tego wszystkiego wokół to zrealizować. A tutaj będziemy mieli fajne właśnie takie political fiction, będziemy mieli fajną w sumie grę, która będzie nas przenosiła w kolejne lokacje, bo tutaj też na tym gameplayu było zaprezentowanych wiele lokacji, a moim zdaniem też brak jest takich gier, które TPP w szczególności, dużych, które nie są tak jak Hitman był tylko skradanką, ale są też, które mają kilka form rozgrywki, w sensie kilka takich pomysłów na rozgrywkę. No bo tutaj gdzieś pokazana była ta rozgrywka jazdy samochodem. Tutaj gdzieś właśnie quick time action, tutaj gdzieś spadanie ze spadochronem, tutaj gdzieś coś innego. Po prostu nie tylko takie bycie agentem 47, lądujesz w tej miejscówce i zabij w jakiś sposób, tylko to takie bardziej na wiele sposobów rozbudowany gameplay. To mi się bardzo podoba. Co mi też się bardzo spodobało w tym 007, co ja bardzo lubię w innych grach, to to, w jaki sposób będziemy mogli dochodzić do celu i jak te mapy, które oni zapowiadają, lokacje mają być tak wielkie, będą wpływały na to, co na tych lokacjach będziemy mogli robić. No bo tak jak widzieliśmy tutaj, do jednej dojeżdżamy w jakiś sposób samochodem. Był tu pościg samochodowy, gdzie tam przez różne pola ten Bond jechał i tak dalej. Tutaj rozwalał jakieś płotki, to fajnie wyglądało. Mieliśmy też w całym tym jego, powiedzmy, ubiorze, smokingu, przemierzaliśmy lokację, w której było bardzo dużo NPC-ów, do których ten Bond widać zagadywał. Tam była nawet taka fajna scenka, gdzie w jednym momencie do kogoś nawet zagadał ze zwykłych NPC-ów w takim typowo nonszalanckim stylu bycia Jamesem Bondem. Bardzo mi się to podobało. Są też lokacje, były też tutaj takie fragmenty, gdzie już wykryto nas, że jesteśmy tym agentem, po coś tutaj jesteśmy, jesteśmy wrogiem i była taka topowa rozwałka strzelania, więc Fajne połączenie tego, że się skradamy, że próbujemy, że będziemy mieli różnego rodzaju też fajne te gadżety, które Bond zawsze w tych filmach posiadał. Gadżety, które będą wpływały na przykład na otoczenie i walkę z tym otoczeniem, bo był taki fragment, gdzie chodziliśmy właśnie chyba w tym budynku, gdzie po wykryciu tak naprawdę mogliśmy zestrzelić taki duży żyrandol, który spadł na wroga. Niby nic, ale jednak duży wpływ ma na to, jak ta rozgrywka wygląda. Strzelanie do gaśnic, strzelanie do punktów, gdzie jest benzyna, strzelanina na lotnisku też świetnie wyglądało. Okej, to było takie krycie ze zasłonami, wychodzenie, strzelanie, dużo wybuchów. Wreszcie gra na poziomie, taka duża gra akcji na poziomie, ale nie taka wyreżyserowana i trochę taka, nie taki samogra jak Uncharted. Ja na przykład grałem bardzo długo w Uncharted 4 i to mnie strasznie nudziło. Ja musiałem sobie robić przerwy. Było strasznie nudne. Strasznie nudne i strzelanie nie było takie satysfakcjonujące. A tutaj widzę, że oczywiście nawet ten gameplay, nawet ta rozgrywka miała pewne swoje mankamenty. Tam spadała płynność animacji, tam trochę to chrupotało, tam trochę się to zacinało, ale miejmy nadzieję, że oni to poprawią. Nawet po premierze dzisiaj twórcy poprawiają grę, więc nawet jeśli to by wyszło tak, ale sam pomysł na tą grę jest fajny, to jeśli to poprawią, no muszą to poprawić, bo to będzie raczej dość duża wada, to nie przysłoniło mi to tego, jaki ten Bond i ta gra jest rozbudowana. Jeżeli chodzi o grafikę, to ja uważam, że ta gra wygląda świetnie. Nawet bardzo, nawet bardzo świetnie. Nie, chociaż użyjmy tego słowa, i tak nadużywam go na tym kanale, wybitnie. Lokacje fajne, rozbudowane. To dobrze wygląda, gra świateł. Ten gameplay naprawdę mnie skusił. Poza tym nawet ten HUD, gdzie tutaj nawet mamy w rogu zegarek Bonda z różnymi wskaźnikami. Fajnie to wygląda, tak? Czujesz się, myślę, że będziemy się czuli grając to, że jesteśmy naprawdę odzianym w cuda techniki superagentem najwyższej. Także podoba mi się to. Podoba mi się to, jak się tutaj... Ciekaw jestem, jak będziemy mogli przynajmniej tutaj współgrać na otoczenie, w sensie nie tylko to strzelanie do tych różnych obiektów, które spadają, bo to w zasadzie jest też w serii Sniper, nie? W serii Sniper, którą bardzo uwielbiam, nawet ostatnio przecież recenzowałem tego Snipera ostatniego. I też tam to ilość, ile tam można ingerować w otoczenie i tym otoczeniem eliminować wrogów. Mam nadzieję, że to tutaj też się pojawi, raczej się pojawi, bo IO Interactive jest z tego znane, ale ciekawe, jak bardzo będzie można się w tej grze przebierać. Ciekawe, jaki będzie mieli tutaj asortyment. Ja bardzo lubię gry, w których możemy sobie rozbudowywać i to zachowuje się z nami broń, to znaczy W ostatnich Tomb Raiderach bardzo mi się to podobało. W Larze rozbudowywałeś sobie ten łuk, bronię, czekan, to wszystko i ten ekwipunek czułeś, że im bardziej go rozbudowujesz, tym tą większą rozpierduchę i bardziej konkretną możesz zrobić. Nie wiem, czy to tutaj tak będzie, bo ten świat raczej będzie podzielony na sekcje i ta historia raczej będzie taka, że w pewnym mieście, w pewnym momencie, w pewnej misji ten Bond coś robi, no ale później jednak gdzieś się przenosi w inną część świata i prawdopodobnie nie będzie tego takiego. Ale chciałbym być mile zaskoczony, żeby była możliwość rozbudowania tego ekwipunku. Mało jest takich gier, szczególnie TPP, które tak dobrze wyglądają. Gier akcji, bo już teraz czuję, a ja bardzo to lubię w grach, dlatego odbiłem się chociażby od Uncharted. Wysokie replayability, to znaczy Hitman z tego słynie. W Hitmana można grać, w te ostatnie Hitmany można grać sobie spokojnie do dzisiaj, bo one są przepotężne, jeżeli chodzi o rozgrywkę. To jest kopalnia rozgrywki. Jeżeli ktoś lubi tak rozkminiać taktycznie, strategicznie, próbować na inne sposoby, przechodzić misje, likwidować wrogów w najczystszy sposób, w najbardziej praktyczny, najlepszy, nie ma lepszych gier niż te od IO Interactive. Jeżeli ten Bond będzie miał to replayability i będzie stał rozgrywką, a ta filmowość będzie tym takim subtelnym, fajnym, zajebistym dodatkiem, to uważam, że ta gra może osiągnąć naprawdę duży sukces i uważam, że ten Bond może być czarnym koniem, który wypali i to bardzo, bo może się narażę, a uważam, że gry z Bondem nigdy nie miały szczęścia. Nigdy nie miały jakiegoś... Pamiętam gry z Bondem na PSX-a, pamiętam GoldenEye, no ktoś mi zaraz powie, że o Jezu, GoldenEye, jak to wyglądało na konsoli Nintendo, no w porządku, ale czy to zarządziło, multiplayer wtedy był, no to jeszcze okej, ale czy to zarządziło tak, jak powinno zarządzić? Nie wiem, nie jestem w stanie przy... Te gry z PSX-a też były raczej średnimi grami TPP, to były zwykłe akcyjniaki, pamiętam, jeszcze Pierce Brosnan wtedy był tym Bondem, ale nieważne. Też dużo ludzi, czytałem komentarze, czepiałem się, że ten Bond jest młody, a ja nie potrzebuję, żeby gra o Bondzie odzwierciedlała mi jakąś historię z tych filmów o Bondzie. I to wszystko jest nowe, to jest wszystko to przed, to ma być historia początkującego Bonda, takiego trochę przechwalającego się, takiego trochę żółtodzioba. Były też tu takie fragmenty, gdzie ćwiczyliśmy Bondem Jamesem Bondem jako właśnie kadet na takim poligonie, też fajne, bardzo to lubię. Takie wstawki w grach, nie? Także łatwiej będzie nam się chyba wczuć w tego Bonda, który też mi się wydaje charakterystycznie. Oczywiście było, ludzie tam mówili, niektórzy, że też czytałem, że podobny do Drake'a. No dla mnie Uncharted i Drake w ogóle dla mnie totalnie niezapamiętywalna postać i totalnie niezapamiętywalna marka. Mimo że zrobiła taki ogromny szum, wiem, Sony i tak dalej, kocham Sony, jestem fanem Sony od początku, ale Uncharted nie jest wyjątkiem, bo nie byłem nigdy fanem tego. Jeżeli przygody, poszukiwać skarbów, to tylko Lara Croft i na nią też czekam. Ale Podsumowując, bardzo czekam na 007, bo to jest gra, która idealnie wpisuje się w moje oczekiwania. Gra AAA, gra ze świetną grafiką, gra z rozgrywką, która jest bardzo rozbudowana i która daje wiele możliwości interakcji z otoczeniem, eliminacji wrogów i tak dalej. Historia dla mnie, jaka by nie było, jeśli wystarczy, że będzie tłumaczyła to, co jest na ekranie, ja nie oczekuję od Bonda jakichś orwellowskich, głębokich historii. No i tyle. A co wy myślicie o nowym 007? Sekcja komentarzy należy do Państwa. Serdecznie Was tam zapraszam. Cześć.